Witajcie, drodzy widzowie. W cieniu kontrowersji wokół ważności wyborów prezydenckich Donald Tusk wreszcie wyraźnie zadeklarował swoje stanowisko. Uznaje zwycięstwo Karola Nawrockiego, nie podważa decyzji Sądu Najwyższego pomimo zastrzeżeń co do legalności jego izby, a jednocześnie wyraźnie odcina się od narracji Romana Giertycha, który nawoływał do interwencji prokuratury i podważania wyników. W tym samym czasie jego formacja, Koalicja Obywatelska, notuje wyraźny spadek poparcia w sondażach. Chyba to był kluczowy czynnik, który przeważył. W trakcie wystąpienia w Brukseli Donald Tusk odniósł się do wydarzeń w kraju, które, jak sam zaznaczył, dominują dziś debatę publiczną. To, co dzieje się w Brukseli, jest też w jakimś sensie w cieniu tego, co dzieje się w Polsce w sprawie wyborów, mówił. Premier potwierdził, że pomimo nieprawidłowości wykrytych przez Izbę Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego, nie widzi podstaw do podważania ogólnego wyniku. Ja nie mam powodu tej oceny kwestionować, powiedział. Chciałbym, żeby każdą godzinę, każdy dzień do czasu ostatecznych decyzji wykorzystano do sprawdzenia każdej wątpliwej sytuacji. Nie po to, żeby podważać wynik wyborów, tylko by dać Polakom pewność. Stwierdził też, że jego plan się nie zmienił. Nawet pomimo tego, że nowy prezydent może wszystko dalej utrudniać.
Nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o świadomość celu, o świadomość zadań, jakie przed nami czekają w związku z potrzebą naprawy polskiej demokracji, polskiego państwa, polskich instytucji. Tak, też byłem przekonany, że to zadanie może być prostsze, szczególnie gdyby udało się wygrać wybory prezydenckie. Część tej naprawy wymaga zmian ustawowych. Bardzo trudno funkcjonuje się w demokracji, która ma tyle wpisanych destrukcji. Przez 8 lat, wiem, że ta fraza jest nudna, ale przez 8 lat niszczono tę tradycyjną formę demokracji ze stabilnymi instytucjami, które budzą zaufanie całego państwa i wszystkich obywateli, a nie tylko części. Burzy się łatwiej, dewastuje się łatwiej niż odbudowuje. Więc tak, przed nami jeszcze naprawdę długa droga i ona nie będzie usłana różami.
Z zachowaniem wyraźnego dystansu Donald Tusk ustosunkował się do działań Romana Giertycha, który publicznie kwestionował wynik wyborów i sugerował interwencję prokuratury. Przyłączał się też do niego w tym Adam Bodnar. Premier unikał wzmacniania tej narracji, podkreślając, że nie zamierza wchodzić w buty PiSu i łamać konstytucyjnych zasad, nawet jeśli sytuacja polityczna wydaje się niesprawiedliwa lub trudna.
Nie chcę podważać wyniku wyborów. Moim obowiązkiem jest stabilizacja, mówił.
Jako premier czuję się też odpowiedzialny za stabilność państwa. Nie chciałbym, aby nawet najbardziej uzasadnione emocje tej czy innej strony doprowadziły do zakłócania funkcjonowania państwa w najbliższych tygodniach, miesiącach. Mamy wystarczająco dużo problemów w kraju i za granicą, takich obiektywnych, żeby jeszcze do tego dokładać nadmierne emocje czy konflikty wewnątrz kraju. Także nie wszystkim się to będzie podobało, ale też biorę na siebie odpowiedzialność za to, żeby państwo polskie dalej funkcjonowało w tych warunkach na tyle, na ile to jest możliwe, sprawnie i bez poważniejszych zakłóceń.
Mimo trudności, Tusk nie zamierza zmieniać kursu. Jego wystąpienie było pełne odniesień do długofalowej odbudowy państwa prawa i instytucji po rządach PiS. Nie zmienię ani na jotę swojego postępowania. Nawet jeśli nie ma spektakularnych wygranych, będziemy to wszystko, co zepsuli, naprawiać. Premier jasno zaznaczył, że choć obecna sytuacja polityczna jest trudna, nie zamierza sięgać po środki nadzwyczajne ani prowadzić polityki siłowej. Zamiast tego chce działać w ramach konstytucji i prawa, choćby miało to oznaczać powolny, niewdzięczny proces naprawy. Mówił też o innych sprawach, które zniszczył lub zaniedbał PiS. Podał tu przykład wzbudzającej wiele kontrowersji umowy z Mercosur. Widać, jak wielkie emocje targały Donaldem Tuskiem, ponieważ PiS obecnie właśnie jego obarcza winą za te zapisy, na które sami się zgadzali.
Tylko chciałbym, żeby to bardzo wyraźnie zabrzmiało. Nie wiem, czy mamy te... Bo prosiłem, bo spodziewałem się tego pytania. Poproszę, bo to jest dla mnie bardzo istotne, bo to dotyczy większości spraw. Czy mówimy o migracji, czy mówimy o Mercosurze, to mamy zawsze ten sam problem. Ja i moja ekipa, my naprawiamy i posuwamy sprawy do przodu konkretami. I naprawiamy to, co albo się wysypało z rąk, albo było nieprzemyślane, albo było świadomą dywersją, co zrobił PiS. W sprawie Mercosuru. Rada Europejska 2016 rok. Pamiętacie, kto był premierem? Ja nie byłem wtedy premierem, jak się domyślacie. W tym kontekście to podpisał przedstawiciel rządu PiSu. W tym kontekście z zadowoleniem przyjmuję najnowsze porozumienie Rada. Porozumienie osiągnięte przez WTO w Nairobi. Należy poczynić postępy w negocjacjach ze Stanami Zjednoczonymi, Japonią i kluczowymi partnerami w Ameryce Łacińskiej, w szczególności z Mercosurem oraz w regionie Azji i Pacyfiku. To było stanowisko PiSu w 2016.
Ten sam rok, jesień. Rada Europejska podkreśla, czytam konkluzje przyjęte przez przedstawicieli PiS-u. Podkreśla, jak ważne jest zintensyfikowanie aktualnych negocjacji z innymi partnerami handlowymi, w tym Mercosurem. Słyszeliście o jakimś wecie Morawieckiego czy pani Szydło? O jakichś protestach PiS-u w tej kwestii? Szli jak w dym.
W swoim wystąpieniu Donald Tusk ujawnił, że odbył długą rozmowę z prezydentem Andrzejem Dudą, podczas której poruszył kwestię odpowiedzialności za obecny stan instytucji oceniających ważność wyborów. Premier przypomniał, że to właśnie prezydent Duda powoływał osoby do Izby Sądu Najwyższego, która dziś, choć formalnie decyduje o ważności wyborów, nie jest uznawana za legalną przez znaczną część środowiska prawniczego, Trybunały Europejskie, a nawet połowę polskiego społeczeństwa. Tusk podkreślił, że jego celem nie jest podważanie decyzji instytucji państwowych, ale zaznaczył, że ich legalność i wiarygodność stanowią poważny problem ustrojowy, którego skutki odczuwają dziś wszyscy.
Mówiłem o tym, miałem długie spotkanie z prezydentem Dudą. I mówiłem, że to jest jego obowiązek, ponieważ to on sprawił, że instytucje, które odpowiadają za stwierdzenie ważności wyborów, są z punktu widzenia bardzo wielu prawników, no choćby 28 sędziów Sądu Najwyższego w Polsce, Trybunału Europejskiego. To jest powszechna opinia prawników i to tych największych autorytetów w naszym kraju i połowy narodu polskiego. Więc to, że izba, która decyduje o ważności wyborów, nie jest do tego uprawniona, nie jest uznawana. Ale wiemy też, że żyjemy w konkretnym miejscu, w konkretnym czasie, gdzie tak czy inaczej sprawy muszą iść do przodu. Nie jest w mojej mocy powiedzenie, mamy inną izbę. Jak Państwo wiecie, my publikujemy postanowienia Sądu Najwyższego z adnotacją, tak aby było nie tylko dla potomności, ale także dzisiaj wszystkim, wszem i wobec wiadomo, że publikując podkreślamy wątpliwości, jeśli chodzi o legalność choćby tej izby. W polityce bardzo często jest tak, że nawet jeśli emocje są czarno-białe, tak jak dzisiaj ci protestujący po jednej i po drugiej stronie, absolutnie rozumiem protestujących przeciwko niechęci, wyraźnej niechęci części Sądu Najwyższego, żeby rzetelnie zbadać te wybory.
Donald Tusk odniósł się również do budzących kontrowersje wypowiedzi pierwszej prezes Sądu Najwyższego Małgorzaty Manowskiej. Jak zaznaczył, szokujące było dla niego jej publiczne stwierdzenie, że dlaczego ona ma sprawdzać dokładnie te wyniki wyborów, żeby wygrał ktoś, kto będzie chciał ją odwołać. Premier skomentował to słowami: to włosy na głowie się jeżą. I podkreślił, że takie deklaracje całkowicie podważają zaufanie do Sądu Najwyższego jako instytucji, która powinna być bezstronna i gwarantować rzetelność procesu wyborczego. Jego zdaniem tego rodzaju wypowiedzi tylko wzmagają społeczne emocje i poczucie niesprawiedliwości, które dziś towarzyszą wielu obywatelom.
Tak na marginesie, nie wiem, czy pewnie wszyscy to słyszeliście, pani sędzia Manowska mówiąca, że dlaczego ona ma sprawdzać dokładnie te wyniki wyborów, żeby co, żeby wygrał ktoś, kto będzie chciał ją odwołać. Cytuję tak z pamięci, ale mnie, no to wiecie, to włosy na głowie się jeżą i ja się nie dziwię, że ludzie sobie myślą, no co jest grane, no. No mamy Sąd Najwyższy, który ma być strażnikiem pełnej rzetelności, neutralności i nagle szefowa tego sądu publicznie opowiada takie rzeczy. Więc ja się nie dziwię emocjom. Ale moim zadaniem jako premiera polskiego rządu jest to, aby żadne najbardziej uzasadnione emocje nie wpłynęły negatywnie na funkcjonowanie państwa polskiego. Nie jest moją rolą powiedzenie, tak, one są ważne lub nieważne. Naprawdę. Ja nie wejdę w buty PiSu. Nie wejdę w buty tych, którzy uważają, że mam kawałek władzy, to ją będę wykorzystywał niezgodnie z tym, co mówi konstytucja, ustawy. Tak naprawdę wiecie, dlaczego moje zadanie i całej koalicji 15 października jest tak trudne? Bo my chcemy Polskę zmienić, korzystając z tych narzędzi i sposobów, które są charakterystyczne dla konstytucyjnej demokracji, a nie dla rewolucji czy dla zamachu stanu. I to jest 1000 razy trudniejsze zadanie niż to, co miał PiS przez kilka lat, a więc gotowość do zamachu na ład konstytucyjny poprzez większość sejmową i podpisy prezydenta. Tak, ja tej możliwości nie mam i nie chciałbym z niej korzystać. Ja nie chciałbym konstytucji, mając na przykład większe takie możliwości. Więc ja będę poruszał się, to jest bardzo trudna droga, czasami kręta droga, ale będę się poruszał zgodnie z poczuciem własnej przyzwoitości, wierności konstytucji, zasadom demokracji, a równocześnie będę chciał być wszędzie, gdzie działam, skuteczny, no czasami do bólu. I to przynosi efekty, może nie zawsze, tak jak powiedziałem, Takie efektowne, spektakularne, że można poklaskać, ale będę dalej to robił.
Trzeba jednak odnotować, że choć Donald Tusk apelował o opanowanie emocji i jedność koalicji, wyniki sondażowe pokazują narastające problemy. W najnowszym badaniu IBRiS dla Onetu i TVN 24 Koalicja Obywatelska zanotowała spadek poparcia aż o 7,6 punktu procentowego, osiągając wynik 25,8%. Tym samym KO spadła na drugie miejsce, za Prawem i Sprawiedliwością. To najniższy wynik partii Tuska od momentu wygranych wyborów parlamentarnych w 2023 roku i pierwszy tak wyraźny sygnał, że zmęczenie wyborców, frustracja z powodu nierozwiązanych napięć ustrojowych oraz brak wyraźnych sukcesów legislacyjnych zaczynają odbijać się na sondażach. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. A jeśli podobał Wam się ten materiał, to zachęcamy do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.